Cześć.
Cześć, witajcie.
Minął cały jeden dzień. Dzień dobry.
<laughs> Witajcie ponownie.
Minął cały jeden dzień.
Jest niedziela rano, przed godziną 10, więc jeszcze wtedy jest pusto.
Więc jak nie byliście jeszcze w kościele, to do kościoła.
A jak nie byliście w Ainran, to do Ainran.
A jak nie byliście w Ainran, to do Ainran.
Jesteśmy przy stoliku 1.
Jak zawsze. Znaczy jak wczoraj.
Jak od wczoraj, tak. I czekamy na nowych przybyszów z kosmosu.
No i zobaczymy, czy tutaj ktoś, tak, czy ktoś do nas przyjdzie, więc zobaczymy. Zobaczycie dalej, jak to się potoczy.
A będzie dzisiaj z nami prorokini Kasia.
Tak, z któregoś tam odcinka. Ale nie wiemy, czy z nami zagra.
Z 12, tak.
Może zagra.
Która przepowiedziała, że będzie bitwa z dwoma przeciwnikami i odtąd została prorokinią.
Bardzo dużo przepowiadała, nie tylko tego.
Awansowała, tak.
Tak. No to
My czekamy, zapraszamy do zabawy.
buziaki.
Tak.
Witam Państwa serdecznie. Tym razem gramy z naszą Kasią, prorokinią Kasią, z Paulinką i ze znanym nam z Bordowej Hubertem.
Ty co potrzebujesz?
I z Łukaszem Nubaszem. I teraz nie wiem, co się tu odbywa.
Jak to było?
Co?
Masz owoce? Ja co w sumie powinnam
Masz owoce. Gramy w Kudłockiem, gramy w Wiedźmy po raz kolejny.
Kudłockiem. Misiem Kudłockiem.
Wiedźmy. <laughs> Nie, no ja już niedługo się stanę tu wiedźmą po prostu.
Dajmy sobie tutaj. No przestań, no co ty?
Naprawić.
A to mogę w dowolnym momencie Tak.
A jesteś w wiosce teraz, tak? To możesz to teraz
Tak, możesz, tak, zrób
I ja sobie
oddać.
sobie.
teraz bym to właśnie zrobiła,
O, to będzie level postaci.
Dobrze.
jakbyśmy zamienili.
To oddawaj.
Ale czekaj, ale bo ja nie mam już akcji.
Ale to jest bez akcji.
Ale to się nie za akcję, to się po prostu oddaje składniki.
To jest bez akcji. Poczekaj, poczekaj.
Oddawaj. Szybko! Sznela!
Das auto.
<laughs> Jak mi rzuciła.
Chciałaś
Chciałam! Tak?
Chciałaś!
Chciałam!
Łucjo!
Chciałam!
Tego chciałaś, proszę.
Łucjo! Oj, Łucjo, Łucjo.
I teraz tak, masz trzy...
Chciałaś, Eś?
<laughs> Chciałaś, Eś.
To masz.
Masz trzy gwiazdki.
No.
Czyli docierasz do ósemki.
1, 2, 3.
Raz, dwa. O, brawo. Na drugi
A? Widzisz, słuchałam pilnie.
poziom levelujesz.
I plus 2 punkty życia sobie dodaj.
Plus 2 punkty życia sobie dodajesz.
Obydwie te kafelki weź.
Czekajcie, bo muszę zobaczyć, gdzie są moje życie. Gdzie jest moje życie?
Serduszko czerwone.
Serduszko. Ale to ty...
Czyli A i M.
Obydwa, obydwa.
A i M.
Na 2. O, super.
Dokładnie.
Nie, no po prostu jestem zachwycona.
30 złota.
Nie, no to jest niemożliwe. Patrzcie się.
Mleko.
Marta, nagrywaj to, co ja tutaj, co się ze mną dzieje?
No całe... No.
<laughs>
No, znowu cię inwentarz zapycha.
Czekaj.
I mięso drugie dostajesz.
Na dwójeczkę mięso.
Na dwójkę.
No dobra, dobra.
Jesteś
Okej.
To jest moja chwila triumfu.
usatysfakcjonowana?
I możesz sobie teraz wybrać kolejne zlecenie.
I co? Czyli tak, powiedzmy, co w mieście możemy jeszcze zrobić.
I teraz tak, jeszcze... I tak, naprawa pancerza, jakby ktoś potrzebował.
Można w mieście, jakby ktoś chciał.
Nie, mam jeden punkt do naprawienia, to nie ma sensu.
No to na razie spokojnie. Jest jeszcze zwierzę do oswojenia.
Można, za 1 punkt.
Kieszonki.
Dobra.
3.
Na full, tak?
3. Czyli to wypada całkowicie. Okej. Ewentualnie coś jeszcze u kupca tutaj możesz sobie dokupić.
Moment, teraz tak, Kasia, bo ty zrobiłaś zlecenie, więc sobie receptury wybierz.
Więc bierzesz buty, tak.
A to sobie wybieram, tak?
Zadanie poboczne zrobiliście, więc...
Paulinko, możesz sobie naprawić pancerz za 20 zł.
Ja.
I co? Tak, na M. Mhm.
A co to jest ta zdolność drużynowa?
I okej. No właśnie jest trochę...
Że sprawiają, że mogę ponownie użyć swojej zdolności drużynowej.
<laughs> Czyli, że możesz leczyć.
A, dobra.
Bo tak, zrobiliście zadanie poboczne, więc teraz wybieracie sobie
To jest za punkt akcji też.
Nie, tu zyskujesz dodatkowy, ale że już masz, wiesz, na maksa to nie dostaniesz.
recepturę spodni. Paulinka jako pierwsza. Z przodu jest efekt, jaki da w czasie rozgrywki,
Czy mogę
Możesz oczywiście, w tej cenie jak najbardziej.
a z tyłu jest receptura.
20 klasę tylko teoretycznie.
No.
A karmię teraz zwierzaka i 20.
Tylko już go karmiłeś tego dnia.
Aha, dobra.
Więc dopiero następnego będziesz go mógł skorzystać z niego.
Dobra, czyli to.
Okej.
Mówcie, jakby coś się działo wspólnego, bo ja tu na razie jestem.
Dzieje się.
Co wybieramy?
Co?
A, spodnie.
Tak.
Mapa się odkleja.
Warzywa, grzybki.
Grzyby, proszę. Kurde, powiem wam, że w następnego...
Ojej, ja mam jeszcze grzyby w tej grze.
Proszę.
O!
Okej, super.
Oddaję.
A ludzie dalej kontaktują.
Mamy grzyba.
No ale ludzie dają. Jest.
A, bo potrzebujemy ile grzybów?
Ale to ze zbierania musi być, no, nie z nagród.
A, ze zbierania. A gdzie są grzyby jeszcze raz ze zbierania?
Tu.
Bo nie wiadomo, ile tego grzyba trzymał w kieszeni,
A.
I tu.
nie? A muszą być świeże grzyby.
Nie mogą zgnić.
Ludzie już zaciśnięty za bardzo.
Zakiśnięty grzyb. No.
Chociaż nie wiadomo, czy coś się po nich nie wydarzy jeszcze.
No właśnie.
Ekstra.
Nie.
To zjedzenie nie na przetwory.
Różowe słoniki.
Okej. I pancerz rośnie nam o kolejne 3 punkty.
Raz, dwa, trzy i aktualne tak samo. Super. Jezu, tym graczom nic nie trzeba mówić już.
My dodaliśmy tam za mało. Było 6, powinno być tak. <laughs> Tak, jesteśmy po rozgrywce porachunki wiedźm. Pokonała nasza drużyna. <laughs> Tak, w składzie Hubert, Paulinka i Kasia pokonali.
Jesteśmy niepokonani, najlepszy.
<laughs> Się odsunę.
Mieścimy się. Nie, bo nie będzie słychać.
<laughs> Pokonali starą malutką wiedźmę i teraz chcieliśmy właśnie zapytać o wasze wrażenia, jak się wam podobało, co się nie podobało. Hubert już grał z nami. <laughs> Hubercie, jakie masz wrażenia po tej rozgrywce?
Umieram.
<laughs> Nie no.
Pozytywne. O wiele więcej ekwipunku udało mi się złożyć niż poprzedniej. W tej rozgrywce zdecydowałem się zwierzaka nająć, jak wcześniej podróżowałem solo.
A, no.
Generalnie o wiele lepiej niż, wiadomo, już znałem, zmieniłem trochę taktyczne ruchy niż poprzednie, o wiele więcej pancerza, no wiadomo, bardziej rozwinąłem postać.
Super. No nie, bo już znałeś bardziej zasady, nie? Więc mogłeś już kombinować sobie też sam.
Dokładnie.
Okej. Jakiś element słaby dzisiaj wyłapałeś, czy...
Nie.
Na razie nie, okej.
Na razie nie.
A zagrałbyś trzeci raz? <laughs>
Trzeci, czwarty i piąty nawet.
Oje, super, <laughs> dzięki.
Chętnie.
Okej. Paulinko, możemy do ciebie teraz?
Proszę bardzo.
To była twoja pierwsza wizyta w krainie Ainran. Czy ci się podobała?
Podobało mi się, zagrałabym ponownie.
<laughs> Super.
Na pewno bym pewnie gdzieś coś pozmieniała, jeżeli chodzi tutaj o taktykę.
Mhm. Mhm, mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o grę samą, zasady i tak dalej, to w stosunku do innych gier, co żem grała do tej pory, jest prostniejsza.
Tak. Okej. Okej, super.
W sensie nie jest skomplikowane, ale super.
Czyli jednak ogrom tych, nie wiem, żetonów, składników.
Jest mniejsza niż w zależności od rodzaju gry po prostu.
Okej. Mhm, mhm, mhm. Super. A słabe takie strony, jak coś do poprawki ewentualnie zasugerować nam? Na razie nie.
Na razie nie.
<laughs> Na razie nie. Ale może ci zaraz coś przyjdzie do głowy.
Może coś.
Dobra, to wrócimy. <laughs> Dobra, Kasia, twoja druga rozgrywka. Ty już walczyłaś ze starą, malutką <laughs> wiedźmą.
Tak, walczyłam już
Ale jakbyś miała porównać rozgrywkę, która była prostsza, czy one się w ogóle różniły od siebie?
krótsza. Znaczy na pewno teraz mi się inaczej grało.
Bo chcę, żeby się było lepiej słychać.
Nie, dobrze, dobrze.
Teraz mi... <laughs> Żartuję, żartuję. Teraz mi się inaczej grało, bo wiadomo, no już troszkę też wiadomo, jak się już tak już poznało ogólnie grę, no to też inaczej można było się skupić na innych rzeczach, nie?
No.
I rzeczywiście właśnie to, co Hubert mówił, tak trochę rozwinięcie postaci, no tak, no nie, rzeczywiście, no już trochę inaczej, nie?
Mhm.
No i niezmiennie mnie ta gra ciekawi i na pewno jeszcze myślę, że nie raz w nią zagram. Mam nadzieję, że następnym razem uda mi się jakiś też inny scenariusz, bo jestem bardzo ciekawa. No i super.
Trudniejszych już, tak?
A jak wiadomo, macie tego sporo, więc to jeszcze grania na kilka lat. <laughs>
Dobrze, dobrze. <laughs> Super.
No nie, naprawdę super. Dzięki.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy serdecznie.
I gratulacje. <laughs> Paulinka nam uciekła, ale gratulacje dwa razy <laughs> za Paulinę. Super, dzięki bardzo. Pozdrawiamy. Ej, jedziemy z tym rapem. Ej, ej. O, nagrywamy. <laughs> Cześć.
Dobra. Jeszcze raz.
Ale co? Nie no, to zrobimy taki wstęp.
No bo jesteś chory na mózg.
A czemu nie?
Dobra, zrobiliśmy taki wstęp. Tak naprawdę i to tak ludziom pokażemy.
A chory na mózg jestem też. Jedziemy z tym rapem.
Tak, jesteśmy już po 2 dniach BookGame'u.
Jesteśmy już po.
Było super.
Trzeba wziąć dwie tabletki.
Tak, zwłaszcza Łukasz.
No.
A chcieliśmy podziękować wszystkim od soboty i niedzieli.
Którzy właśnie zawitali do naszego obozowiska przy stoliku 1, zagrali z nami, cieszyli się, radowali i weselili, że wzięli udział w takiej super przygodzie życia.
Tak, zagrali z nami. Tak, i za wszystkie właśnie rady, za wszystkie miłe słowa. Bardzo dziękujemy, jest nam bardzo miło, zawsze nas to uskrzydla.
Bardzo miłe. Mhm.
I dziękujemy, dodaję powera i dziękujemy, teraz wymieńmy, uwaga, to był tak, Marcinowi, Kamilowi, to byli nasi pierwsi gracze.
Dodaje powera. I tak, pierwsza rozgrywka.
Potem była Madzia, bardzo dziękujemy.
I Marta, <laughs> dziękujemy.
Ja tak, jako drugi gracz, ale to no, pierwszy raz grałam, ale super było.
Oklaski. Ogarnęłaś maga. <laughs> Pierwszy raz grała, tak.
I potem na koniec grały z nami chłopaki, grały z nami chłopaki, tak.
Tak, Stychów. Grały chłopaki, chłopcy grali.
Dobrze, super. I to był Stachu, co miał za las zapłacić, nie wiem czy...
Stachu, Łukasz i... Zaraz. Gdzie są pieniądze za las?
Tak, Staszek, dawaj Stachu pieniądze za las.
No, z Niemiec przysyłaj czesne.
Był Łukasz i oczywiście Mariusz, nasz najukochańszy. Pozdrawiamy Mariuszek, dziękujemy, że zawsze nas wspierasz.
Tak. Serce rośnie.
Tak, i mu powiedział właśnie, jak ja mu dałam perełkę, i powiedział, że ja mu dałam perełkę i mówię, masz Mariusz, to jest taka perełka dla ciebie. On mówi, o, to jest taka perełka, jaką wy perełką jesteście. I tak się nam miło zrobiło, no.
<laughs> Dobrze zabrzmiało?
No właśnie nie wiem.
No.
Jak obejrzę, to zobaczę.
I dzisiejszego dnia w niedzielę graliśmy jeszcze z Hubertem, jego żoną Paulinką i z naszą ukochaną prorokinią Kasią.
Tak, z Hubertem, z Pauliną. I z prorokinią Kasią.
I też dziękujemy serdecznie, było super. Bawiliśmy się wyśmienicie.
I dzisiejsza rozgrywka prorokini Kasi trwała tylko <laughs> 3 godziny.
Tylko 3 godziny, a nie tak, a nie 9 jak dawniej kiedyś.
Z tłumaczeniem zasad jeszcze, no.
Także super.
Tak, tak.
No i wracamy do domu.
Dziękujemy bardzo i mamy nadzieję, że podzielimy się z wami wkrótce wesołą nowiną. Ale jaką to jeszcze nie zdradzimy? Śledźcie nas.
A no tak, może być tak.
Tak, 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 tak.
Ale ty mówisz o tym na ły.
O tym, tak, o tym, no tak.
A no to może tak się tak.
Łukasz, tak, będzie mały Łukaszek.
Dobra, to była dobra impreza na tym BookGame'ie, także ja się cieszę, że nie miauczę.
Ty się ciesz, że nie szczekasz.
Także ręka mnie Łukasz boli, kończmy to!
Dobra, okej, kończę. Dziękujemy wam bardzo jeszcze raz i zapraszamy do Bordowej.
Kochamy was i buziaki i...
Będziemy tam przyjeżdżać na testy prototypu, więc...
<laughs> Co ma Bordowa do tego? I dziękuję Michałkowi z Bordowej też, bo też cię przyznam przywitać.
No tak, na przyszłości, tak, tak.
I Michałowi Hajlo.
Tak, i Kamilowi.
A był też Kamil, taki chłopak, tak.
No właśnie, <laughs> dobrze.
Tak, dobra, dziękujemy serdecznie, trzymajcie się, pozdrawiamy.
No, trzymajcie się, do zobaczenia, pa, pa, pa.
Pa!